Dzień dobry. Chciałbym zaprosić Was dzisiaj na kolejną opowieść z cyklu Baśnie i Legendy Grodziskie. No a dziś, jeżeli poświęcicie chwilę na wysłuchanie gawędy, czeka nas opowieść o dwóch braciach. Dawno, dawno temu we wsi położonej w okolicy Łowicza żyło dwóch braci. Starszy Józef i młodszy Adam. Ich ojciec był wójtem we wsi, no a mama zajmowała się domem. Zdarzyło się pewnego razu, że mama chłopców zaniebogła. Zachorowała, przeziębiła się. W każdym razie musiała kilka dni poleżeć w łóżku. Chłopcy oczywiście bardzo mocno się tym faktem przejęli, ale mama powiedziała im, żeby się nie niepokoili, dlatego że ma lekarstwo. Ale to lekarstwo nie jest żadną pigułką, tabletką, żadnym rodzajem syropu czy innym medykamentem, ale wysłała chłopców na łąkę, która rozciągała się za domem, przykazując im, aby właśnie tam poszukali leku, który ją uleczy. No i jak myślicie, co się stało? Jeden z chłopców przyniósł zioła, które znalazł na łące, zaparzył je i podał mamie jako aromatyczną herbatę. Drugi natomiast z tych samych kwiatów, z tych samych roślin ułożył piękny bukiet i postawił przy łóżku mamy, aby ją pocieszyć. Okazało się, że mama trafnie rozpoznała talenty i predyspozycje obu chłopców. Jeden z nich od tej pory miał leczyć ciało, a drugi, ten, który przyniósł kwiaty, miał leczyć duszę. Ten drugi został po latach znakomitym malarzem. Okazało się, że jego malarstwo porusza, że porusza bardzo czułe struny w duszy tych, którzy oglądają jego dzieła. Poprzez Warszawę i Monachium dotarł do Paryża, a tam stał się bardzo znanym i popularnym artystą. Był także świadomy swojego talentu i odniósł wielki sukces komercyjny, to znaczy zarabiał bardzo duże pieniądze. O tym, jak wiele tych pieniędzy było, świadczy fakt, że nie zajmował sobie głowy kupowaniem ubrania. Kiedy koszula, którą nosił przez cały dzień, okazała się brudna, po prostu wieczorem wrzucał ją do kominka i palił, by na drugi dzień założyć nową, jedwabną koszulę. Tym starszym bratem, tym chłopcem, który po latach został malarzem, był oczywiście Józef Chełmoński. Niestety sytuacja na światowym rynku sztuki sprawiła, że jego obrazy przestały cieszyć się popularnością, a Józef Chełmoński wrócił na ojczystą ziemię. I tu pojawia się młodszy brat, Adam, który został, jak pamiętacie, tym bratem, który leczył ciało, a więc został znanym lekarzem. Po latach doczekał się funkcji ordynatora oddziału wewnętrznego Szpitala Dzieciątka Jezus w Warszawie. Był znakomitym diagnostą, człowiekiem, który wymyślił rozmaite pisma lekarskie, także był społecznikiem, filantropem, założycielem różnego rodzaju przychodni przeciwgruźliczych, także takich miejsc, które miały obsługiwać ludzi biedniejszych, którzy nie mogli sobie na taką pomoc medyczną pozwolić. A więc, a więc Józef po powrocie na ojczystą ziemię powtórnie spotkał się z Adamem i losy obu braci splotły się. Obaj wyruszyli na poszukiwanie siedziby, w której Józef mógłby zamieszkać. Objeździli Mazowsze i tam, niedaleko Grodziska, znaleźli dwór, a właściwie dworeczek razem ze spłachetkiem ziemi. Miejsce skromne, można powiedzieć nawet, że biedne, ale po pierwsze stan finansowy Józefa, a po drugie piękno tej ziemi na tyle wpłynęło na wybory obu panów, że Józef Chełmoński zdecydował się ten właśnie kawałek ziemi z dworkiem zakupić i osiadł tam na resztę życia. Tym miejscem była Kuklówka, wieś w okolicy Grodziska, gdzie Józef Chełmoński zamieszkał i gdzie spędził resztę swojego życia i tam właśnie stworzył szereg swoich obrazów, które potem weszły do kanonu sztuki nie tylko polskiej, ale i światowej. W jego mazowieckiej pustelni, jak mówiono wówczas, bardzo często bywał Adam, który również szukał ucieczki od warszawskiego zgiełku, od tego wszystkiego, co go przytłaczało, co być może powodowało u niego jakiś rodzaj melancholii czy rozdrażnienia. W każdym razie Adam namawiał go, aby także zamieszkał w okolicy, a ponieważ bracia bardzo wiele decyzji podejmowali wspólnie, znowu wsiedli do bryczki i znowu zaczęli objeżdżać mazowiecką równinę. Tym razem odnaleźli wzgórek, który znajdował się nieopodal urokliwie meandrującej rzeki Mrowny i postanowili, że ta właśnie ziemia, ten właśnie kawałek, kawałek ziemi stanie się własnością Adama. I tak się rzeczywiście stało. Adam zakupił kawałek miejsca, które Wtedy nazywało się Stare. Była to osada, w której jeszcze pracowały młyny i tam na pagórku, który według legendy powstał w wyniku pracy jeńców tureckich przywiezionych spod Wiednia przez właściciela tych ziem Wojciecha Mokronoskiego, który uczestnicząc w bitwie pod Wiedniem razem z królem Janem trzecim Sobieskim wziął do niewoli tureckich wojowników, przywiózł ich do Grodziska i nakazał im kopanie stawów. Jeden z tych stawów powstał w Grodzisku, to dzisiejsze stawy Goliana, drugi z tych stawów powstał w niedalekiej Wólce Grodzkiej, a trzeci powstał właśnie w Adamowiźnie, czyli dawnym majątku Stare, a ziemia, która powstała z wykopania stawu, była odrzucona na bok i w ten sposób usypana została górka, na której ostatecznie stanęła siedziba Adama Chełmońskiego, czyli młodszego z braci. Stanęła to chyba dobre określenie, bo dom ten nie był zbudowany, ale przeniesiony z Kuklówki. Tam obaj bracia znaleźli dawną rządcówkę, czyli dom, w którym załatwiano sprawy oficjalne związane z życiem mieszkańców wsi. Dom ten został rozłożony, rozmontowany, deska po desce, gwoździk po gwoździku, szybka po szybce i załadowany na wozy, po czym przewieziony na miejsce docelowe, do folwarku Stare i tam złożony. Tym samym Adam zyskał swoją nową siedzibę, no a Józef mógł go tam odwiedzać. Losy braci splotły się znowu, dlatego że Józef Chełmoński bywał częstym gościem w domu swojego brata. Co więcej, uwiecznił zarówno sam dom, jak i otaczający go park na co najmniej dwóch swoich obrazach. Warto w tym miejscu wspomnieć jeszcze o jednym panu noszącym nazwisko Chełmoński. Myślę tutaj o Mateuszu Chełmońskim, a więc synu Adama, który po ojcu odziedziczył nie tylko talenty medyczne, ale i praktykę lekarską. Był w Grodzisku postacią bardzo znaną. Większość mieszkańców tego najstarszego pokolenia doskonale pamięta doktora Mateusza, którego mm, strojny kapelusz, długa, czarna broda, wysokie buty z cholewami, no ale przede wszystkim ujmujący sposób bycia zjednywały mu i dzieci, i dorosłych. Ale to już zupełnie inna historia.